No siemanko, witam wszystkich w kolejnej recenzji na kanale, tym razem siódmy odcinek Mandaloriana i tak jak wspomniałem ostatnio, siódmy odcinek miał zawierać pewne spoilery dotyczące Gwiezdnych Wojen Skywalker Odrodzenie, o których nie wspomnę, chociaż nie wiem tak naprawdę, co mógłby spoilować, ale jedna z ostatnich scen wydaje się, jakby miała jakieś nawiązanie do tego filmu, także w momencie nagrywania recenzji Mandaloriana jeszcze nie oglądałem Skywalkera, ale generalnie ostatnią jakby scenę, która mogłaby coś spoilować, po prostu ominę, tak żeby nie psuć wam zabawy, jeżeli jeszcze nie oglądaliście Gwiezdnych Wojen Odrodzenie. Jeżeli chodzi o siódmy odcinek, to scenariusz napisał Jon Favreau, a reżyserię Deborah Chow. I powiem wam, że w końcu zaczyna się coś dziać. Zaczyna ta historia gdzieś iść, tak jak powiedziałem w ostatnim odcinku, czyli szóstym, że minęło 6 odcinków i tak naprawdę historia nigdzie nas jeszcze nie zaprowadziła, nic się nie rozwinęło, Mandalorian ciągle uciekał. A tutaj w końcu zaczęło się wszystko kształtować, bardzo dużo powrotów, bardzo dużo powiedzmy nostalgii, którą zdążyliśmy przez te 2 miesiące sobie wybudować, wypracować. Tutaj nam twórcy serialu zaprezentowali. Historia odcinka jest mniej więcej taka, że Mando ma już dość uciekania i spotyka się ze starymi znajomymi, których widzieliśmy na przestrzeni wszystkich odcinków. No i szykują plan zabicia tego zleceniodawcy. No i tutaj się zaczynają schody, ponieważ no nie wszystko, jak mogłoby się <laughs> oczywiście wydawać, nie wszystko idzie zgodnie z planem, ale Mandalorian musi sobie jakoś z tym poradzić. No i tak generalnie odcinek się kończy, że teraz będzie wielka, wielka bitwa pomiędzy szturmowcami i postacią graną przez Giancarlo Esposito, którego znacie na przykład ze świetnego Breaking Bad, a naszą grupą dowodzoną przez Mandalorianina. I oczywiście ominąłem pewną sekwencję, która mogłaby coś zdradzać, chociaż tak naprawdę nie wiem, co zdradza. No więc jeżeli chodzi o sam odcinek, no to muszę powiedzieć, że bardzo mi się podobał. Trwał 40 minut. Jak zwykle przez pierwszą połowę nic się, no powiedzmy, że nic się nie działo. W drugiej połowie mieliśmy już samą akcję. I muszę tutaj tylko zaznaczyć, że stroje i make-up, czyli makijaż, stoją na bardzo wysokim poziomie i to naprawdę było widać w tym odcinku, szczególnie kiedy Mando spotkał się ze zleceniodawcą. No tyle, więcej nie powiem, żeby nie zdradzać szczegółów, ale naprawdę wielkie brawa za makijaż, za stroje, stoją na bardzo wysokim poziomie.
Sceny akcji w tym odcinku były bardzo fajne, ponieważ mam tutaj na myśli jedną akcję, która działa się w nocy. I to właśnie ta noc, ta czerń dodawała takiej tajemniczości. Nie wiadomo, kto atakował, skąd, kiedy, gdzie. No i jak się dowiedział o miejscu pobytu naszej grupy. No oczywiście, jeżeli oglądaliście ten odcinek, no to wiecie, kto zaatakował, także możecie się domyślić, jak ich znalazł. No i to, jak atakował, też było bardzo fajne. Sceny akcji były bardzo dynamiczne, bardzo mi się to podobało, jak już wspomniałem pewnie z 5 razy. No i ten odcinek, tak jak już powiedziałem, no nie chcę tutaj za dużo mówić, ponieważ teoretycznie ten odcinek ma zdradzać coś, czy łączyć się ze Skywalker Odrodzenie. I tylko że ja nie bardzo wiem co, dlatego nie wiem, co mogę powiedzieć, a co nie, dlatego jest to bardzo trudne dla mnie. Jedyne, co na pewno mogę powiedzieć, to to, że ten serial bez Baby Yody nie byłby takim hitem, jakim jest. Baby Yoda jest na 100% najbardziej pozytywną postacią z tego całego serialu. W tym odcinku był taki słodki, pokazał nowe rzeczy, o których nie opowiem, ale teraz wiem, dlaczego wszyscy go chcą. I myślę, że wy też się już możecie domyślać. Nie ze względu na to, że jest wrażliwy na moc, ale to, co potrafi. Bo tu pokazał coś zupełnie nowego i myślę, że to jest powód, dlaczego wszyscy chcą go po prostu mieć. No i zakończenie odcinka było bardzo interesujące, bardzo intrygujące i bardzo niepewne, muszę wam powiedzieć. Ostatni odcinek w reżyserii Taiki Waititi będzie naprawdę wybuchowym i bombowym odcinkiem, jeżeli wiecie, co mam na myśli, bo wszyscy się jakby skonfrontują ze sobą, wszyscy staną w jednym rzędzie, właściwie w dwóch rzędach naprzeciwko sobie i będą sobie rozmawiać, tylko że myślę, że zamiast rozmowy będą używali blasterów i będzie to naprawdę bardzo interesujący odcinek. Mam nadzieję, że teraz film Skywalker Odrodzenie jakby rozwinie troszeczkę tą historię i w ósmym odcinku dostaniemy coś, co połączy Skywalker Odrodzenie właśnie z Mandalorianinem. I to jest właśnie jeden z tych powodów, dla których premiera odcinka była wyjątkowo, powiedzmy, bo już drugi odcinek w środę miał swoją premierę. Miał mieć w piątek, ale zmienili to na środę, ponieważ w środę jest oficjalna światowa premiera właśnie dziewiątej części filmu o Gwiezdnych Wojnach. Dlatego stwierdzili, że Skoro ten odcinek ma zdradzać jakieś szczegóły dotyczące filmu, to wolą puścić film i odcinek serialu w tym samym jakby dniu, żeby nie zakłócić tego balansu między filmami. No i muszę powiedzieć, że odcinek jest naprawdę świetny. Nie mogę się doczekać ósmego odcinka, ostatniego niestety, ale jak wiadomo, drugi sezon już jest w trakcie nagrywania. No i co? Baby Yoda niech będzie z wami. <laughs> Na razie.